Szukasz gry, która sprawdzi się na wiele godzin dla Twojej rodziny i wciągnie Was w strategiczne podejście? To świetnie się składa, bo mam dla Was Qwirkle. To prosta gra strategiczna o układaniu kafelków, która mieści się w tym oto woreczku. Ja jestem Cyprian, zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane. Najświeższe wydanie Qwirkle wydane zostanie nakładem wydawnictwa Nasza Księgarnia i z informacji pudełkowych możemy w nią zagrać od 2 do 4 osób. Zajmie nam tu rozgrywka około 30 minut, a tutaj limit wieku tak naprawdę od 6 lat i w górę. Nic nas nie powinno ograniczać co do samego wieku. Jak długo można grać w gry planszowe? Qwirkle, tak jak mówiłem, mieści się w tym pudełku, ale czy ono jest potrzebne? Myślę, że nie, bo w tym idealnym woreczku zmieścimy wszystko to, co jest nam potrzebne do gry. Przejdźmy szybko teraz do zasad. Zasady? Zasady są mega proste. Zaczynamy każdą turę posiadając 6 kafelków i z nich układamy. Tworzymy rzędy kolorowych kafelków w taki sposób, by pasowały do siebie kształtem lub kolorem. Im dłuższy rząd, tym więcej punktów zdobywasz. A jeśli uda Ci się ułożyć Qwirkle, czyli 6 postępujących po sobie kafelków, które mają ten sam kolor albo ten sam znak, zdobywasz bonus w postaci jeszcze większej ilości punktów. W trakcie rozgrywki będziesz dołączał kolejne kafelki, rozrastał całą tą konstrukcję ciągów i zdobywał jak największą ilość punktów. Oczywiście wygrywa gracz, który zdobędzie największą ilość punktów. Zwięzły opis zasad na pewno, myślę, pokazał Ci i potwierdzi moje słowa, że Qwirkle to proste zasady, duża frajda, grę można tak naprawdę zabrać wszędzie, bo mieści się w jednym woreczku. A najlepsze? Ta świetna gra jest w świetnej cenie. Można ją już nabyć nawet poniżej 100 zł w sklepach branżowych. To doskonały pomysł na prezent i gwarancja wielogodzinnej dobrej zabawy. Qwirkle to dodatkowo, tak jak już mogliście zauważyć, idealna gra w podróż. Nie musisz zabierać pudełka, który oczywiście jest kompaktowych rozmiarów, ale tak naprawdę wystarczy Ci sam woreczek, zmieści się do torby, zabierasz go ze sobą i odpalasz grę w jakim miejscu tylko będziesz chciał. Cóż mogę powiedzieć? Gotowy na świetną zabawę? To zachęcam, żebyś sprawdził dostępność Qwirkle w swoim branżowym ulubionym sklepie. A mi nie pozostaje nic innego, jak zachęcić Was do komentowania, subskrybowania, zostawienia kciuka w górę. No i do następnego. Cześć! Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.